Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dziś robię lody śmietankowe w waflu. Takie jak ze sklepu, takie jak kupujemy w sklepie. Oczywiście tylko kształtem przypom- przypominające właśnie takie ze sklepu. Jeśli chodzi o smak, o niebo lepsze, ponieważ domowe. Tak więc zaczynajmy. Do misy miksera wlewam śmietankę trzydziestoprocentową w ilości sześćset mililitrów. I już ubijam. Jeśli chodzi o ubijanie, nie ubijajmy tej śmietany za długo. Tutaj delikatnie ją tylko napowietrzmy, ponieważ zbyt długie ubijanie może spowodować to, że zrobi nam się masło. No ale tego nie chcemy. Delikatnie ubijajmy przez kilka minut. Śmietankę mam ubitą idealnie. Zobaczcie. Można powiedzieć trafiona w punkt. Tutaj zwracajmy uwagę, tak jak mówiłem wcześniej, nie przebijmy jej, ponieważ wyjdzie masło. I teraz delikatnym strumieniem dolewam mleko skondensowane. Mam tutaj pięćset gramów i od razu delikatnie mieszam rózgą. Jeszcze chodzi, jeśli chodzi o śmietanę, oczywiście musi być prosto z lodówki. Takie śmietanki nie trzymajmy gdzieś na blacie w kuchni, ponieważ nic z tego nie wyjdzie. Masę mam rozmieszaną. Teraz biorę blaszkę i wykładam ją rękawem do pieczenia. Ja mam rękaw do pieczenia przecięty na pół. Fajnie to się sprawdza, ale jeśli chcecie, możecie wyłożyć ją, yy, tą blachę folią spożywczą. I teraz układam wafelki. Idealnie te wafelki, udało mi się takie kupić, pasują do tej blaszki. Blachę mam wyłożoną waflami i teraz wylewam masę. Tutaj delikatnie, najpierw łyżką, tak żeby tych, y, tych wafelków nie popodnosiło do góry, żeby one nie wypłynęły na wierzch. I teraz już mogę wylewać z miski. Masę mam wylaną i teraz popukajmy, postukajmy i ponownie układajmy ciacha. Idealnie. Tutaj jeszcze niewielki kawałek.
I taka masa ląduje w zamrażarce na kilka godzin. I po kilku godzinach lody mam gotowe do zjedzenia. Zobaczcie, jak to fantastycznie wygląda. Pokażę Wam w przekroju, jak wyglądają po rozkrojeniu. O, nieźle zmrożone. Zobaczcie. I takie jak ze sklepu. Z, z tą małą różnicą, że domowe. Tak więc, kochani, jeśli się podobało, działajcie. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia. A ja zaraz biorę całą blaszkę i idę zajadać.